Dom Maklerski mBanku prezentuje 100 sekund czystej analizy technicznej.
18 września 2019 roku jednym z ciekawszych tematów wśród blue chips notowanych nad Wisłą są akcje spółki Play. Należy zwrócić uwagę, że po 2 tygodniach od ostatniego wyrzucenia akcji, kiedy to papier stracił podczas sesji ponad 13%, obecnie kurs dotarł do strefy ruchomego wsparcia wynikającego z dziennej dwusetki. Średnia ta przebiega tuż nad 50% zniesieniem fali hossy, dlatego też od strony technicznej pojawia się pretekst do wyprowadzenia wzrostowej kontry. Poziomem ściągającym do siebie jest najbliższy opór, czyli 30 zł 80 groszy. Wynika to z dolnej części luki, która się pojawiła pomiędzy 4 a 5 września tego roku. Na uwagę zwraca także układ tygodniowych eksponencjalnych, mianowicie w ostatnich dniach papier broni się na wysokości tych średnich. Jest to także poziom związany z wcześniejszymi ekstremami, które pojawiły się w czerwcu 2018 roku, dlatego też z punktu widzenia technicznego pojawia się pretekst do wyprowadzenia wzrostowej kontry, aby jednak w średnim terminie negatywny układ kresek wynikający z tych dwóch